Akcja. Akcja. Masturbacja. <laughs> Michał.
After party.
<laughs> No, teraz można nagrywać. Kurde, panie.
Jest możliwość?
O, patrz, wujek. Jaka możliwość.
Tego.
Eee.
To możesz zatytułować wysiew nawozu na Białorusi.
<laughs> O.
Tam jeszcze nie mają ładowarek. Ładują ręcznie.
Ręcz. No a jak?
To muszę mówić po białorusku. No to my ładujemy ręcznie tu na takie nawozach.
<laughs> Michał.
Jeszcze nie, nie tu.
Widziałeś takie rzeczy?
Takiej ładowarki.
Dzisiaj trzydzieści trzy stopnie są.
Ja, ja jestem od nagrywania.
A w komentarzu?
My żyjemy na Białorusi. A ty co taki?
Nie można tego odciągnąć jakoś.
Kameryst.
No nie, bo tu jest związek.
<laughs> Kameryst. Ja kameryst. To trzeba, kur... Michał, to trzeba zdjąć, nie? To.
Nie wiem, po co żeś to właśnie kupił. Jak to przeszkadza.
O, wujka nagrywam.
Ja się...
Prawa, prawa autorskie.
To są kolosalne pieniądze.
Wujek.
To takie nagrywanie.
Ot, otrzyma, otrzy, otrzyma, o,
Takie nagrywania, jak to sobie nie zezwolę. Ja sobie nie, nie, nie proszę, mój wizerunek proszę.
otrzyma, otrzymałem prawa autorskie. Halo, wujek.
To są kolosalne pieniądze, panie.
Nie zezwalam na publikację mojego wizerunku. I co wtedy?
Wtedy się połowę nagra tego. Bez twarzy, o.
No ale teraz tam wiadereczkiem to mam poszło, widzę.
No.
Nie?
No a jak?
Nie wiem, czy tylko Azora jakiego nie ma.
A o, Azi, Johosi.
Co Azora?
To jest taki dla psom dawania, ale tamten to nie trzeba, bo się może pobrudzić bardzo.
Azi, Johosi.
A co to jest za...
Patrz, le lepsza jakość.
My za chwilę weźmiemy cały wór i poszedł.
Eee. Widziałeś takie rzeczy?
Nie pójdę, bo tam są wiadera takie zielone, jedno tam het koło stodołą, Azor ma tam dwa jeszcze.
O. O, widziałeś takie rzeczy? Bo jak widziałeś takie rzeczy? Patrz. Możesz się zbliżać, lać. Eee, klasa.
O, to jest ten.
A, a
No tak, tak jest.
to, to jest fajniejsze chyba, nie, Michał?
Co?
To.
No to jest, tak, to jest szeroki kąt.
Dzień dobry.
Szeroki kąt to jest tak, jakbyś nagrywał z GoPro.
A, no to, no to nie, to, to zdecydowanie to będziemy nagrywać tym, nie?
No z GoPro dobry jest.
Teraz.
No tak.
Bo to... <laughs> No łeb.
Jest bardzo dobry.
Kur... Czaki. O, zbliżenie. Zbliżenie na traktor. <laughs> Albo na Michała. Zbliżenie na Michała.
Ja mam problem filmu na komputer.
Co?
Czym?
Przesyłanie filmu z telefonu na komputer nie.
Czemu tak?
Muszę chyba sobie wyłączyć ładowarką telefon i przesłać, bo to są...
A kablem?
O, wujek gwizda.
No właśnie kablem. Bo to jest strasznie dużo.
Nie gwizdaj.
Czasu?
Nie H D, tylko cztery K, to, to jest dużo ważne.
Dobra.
Full H D to jeszcze nie jest tak źle.
Full H D. A tu mamy. Ech. O, a tu mamy Massey Ferguson. pięćset czterdzieści sześćdziesiąt pięć. O. Fajny traktor? <laughs> Fajny traktor.
pięćset czterdzieści sześć cztery.
<laughs> Tak. sześć cztery. Coraz więcej tego.
pięćset czterdzieści sześć cztery.
Durszlak.
Wujek, co nie? Coraz więcej tego.
Tak, w worku coraz mniej.
Myślę, że Andrzej by wcale szybciej tego nie naładuje.
Czyli to jest co? Czyli to jest nawóz, nawóz typu.
Co za Andrzej?
Polifoska.
Polifosk.
A takie inne trochę, bo bordowe jest.
Sól.
Bordowe. Sam jesteś bordowy.
Zależy co kto poli, na przykład polifoska.
Czerwona, czerwona to jest sól.
A to jakie zabezpieczenie?
Brawo.
To.
Pasy.
Tu jest potas.
Hmm.
A potas jaki jest, Michał, symbol potasu.
O, dziadka się trzyma.
Potas K.
A fosfor?
A soli?
Fosfor P.
A soli?
So, sorry, sorry.
Czekaj.
E,
Panie, bo ja to nagrywam.
Jaki?
nie pamiętam.
Nie pamiętam.
To jest chyba chlorek sod, sodu.
Michał nie pamięta.
Sód to jest.
Sód to jest
N A C L.
To jest cud. Cud.
C L, to, to jest to, to nie.
To jest chlor. E, N, A.
No i cóż, i będziemy już mieli.
No tak.
O, albo tak. Michał. Z kamery. Ej, tak przykleić się tutaj, nie?
To są przyklej.
Dookoła.
Taśmą są przyklej no.
<laughs> Klejącą.
Można i tak.
Ile w tym Big Baku worku już jest? Ze dwieście kilo jeszcze, nie?
Jakby to wyglądało. O, Azji, Jochosi, wzywa mnie.
Idziesz do Azorego.
Nie, wzywa mnie. Ale ja nie idę.
Albo wyzywa.
No, wzywa. No pojedynek. Idę do Azjiego Jochosiego.
Zrób mu tam zdjęcie.
Ech.
Wprost profilu, z boku.
Nie, Azji Jochosi nie wolno. Nie, nie zatwierdza tego. Azji, Azji Jochosi jest Azorem Jochosi.
Niesiemy?
Nie.
Azji Jochosi!
Azji, Jahosi. Jahosi. O, Azji, Jahosi. Azji, Jahosi. Azor. Nie szczekaj. Cześć. Pamiętasz mnie? O. Dobry, Azorek. Nie! Azji, Johosi. Azji, Johosi. Powąchał mnie. Michał, on mnie powąchał. On mnie powąchał. Siokury. Jo, jo idę z kamerą.
Zrobiłeś zdjęcie?
No. U, ucieszył się i powiedział hał, hał. To znaczy dziękuję. Po psiemu. Po psiemu. Wujek, widziałeś coś takiego jak po psiemu?
No jak to? Wujek codziennie po przejmowaniu.
A jak się porozumie z tym? Z Teofilem, nie z Teofilem, tylko z Tymonem.
<laughs>
Po psiemu.
Kamil, poczekaj, no pociągniemy temat.
Po psiemu.
No to psy rozmawiają po psiemu, nie?
No.
Ale jak pies z kotem rozmawiają, to kot po kotowemu, a pies po psiemu, to po jakiemu rozmawiają? To muszą znać języki. Kot musi znać
Po murze nowym. Daj łapkę, wujek, daj łapkę.
lajka.
No, <laughs> daj suba. Bo ja mam sześć tylko subów.
Kamil, lajka.
O, takie coś? U.
Nie bierz w łapę.
To nie jest wapno, to jest nawóz, ty.
Ja mówię, że nie bierz w łapę.
A w łapę. <laughs> Myślałem, że powiedziałeś, że... A dobra, nieważne. Dałeś jeszcze deski? Obiłeś deskami jeszcze dookoła?
Tak to było.
To myślę,
Żeby było więcej?
Sypiemy już?
Może i tak.
ale jak to zrobić?
Nie, nie.
Uwaga, odchodzę.
Eee, hop!
Ej, hop!
Ja, ja nie dźwigałem, ale chociaż hej hop mówiłem. To się też liczy.
<laughs> Nie, to się nie liczy.
Eee, hop!
<laughs> To się nie liczy, wujek. A idę. Yy, hop.
A tam jest ten... Przepraszam.
To wcale się rewelacyjnie nie wysypuje, nie?
To, to, to Michał i, e, Michał i ten.
Kurwa, to nie chcę usypać.
Folię to może by rozerwać. Ta folia też.
Folia wejdzie.
Ale nie tak to, to... A folia jest przyszyta tego? Nie.
Nie, to jest dużo.
A ty chciałeś folię, czy to?
Nie, bo myślałem, że tę folię to rozerwać tylko. Wysypać na
Nie mam podejścia.
Michał nie ma podejścia.
Nie ma promil, tak?
<laughs>
Nasz, nasz Kamil taką piosenkę to śpiewimy śpiewa. Nie ma promil.
Nie. Yep.
Dobra.
I poszedł worek.
O, i dziura.
To czyli on pójdzie robić ten worek, nie?
Ja muszę go dać.
Chodź na chwilę. Tak to.
Rozwalić kiedykolwiek.
I tak dziurawy rozwal, żeby nie, nie było.
jedenaście minut trwa odcinek, <laughs> Michał. Z, z, ten, jak się nawóz ładuje.
A wejdzie jeszcze to, to co tu ja to mam?
No musi.
Musi to na Białoruś.
<laughs> Musi to na Białoruś. <laughs>
No i, i co ty teraz, Michał, na to powiesz? Nie na moje strony, bo na moje to jest pójść.
Żeby się nie...
Może niech z tą folią będzie na razie.
Żeby się nie przesypało to.
Eee...
O, powoli.
O, Michał. Dzień dobry.
Tak. Tam na dupce będzie odpoczął.
Nie mam czasu.